Elowina, to ja, Bonnie GG. Dzisiaj kolejny odcinek z Brawl Stars. No i to, co właśnie trafiłem Nani, to, co wyleciał mi z Megaboxa, mi się wyleciała, Nani mi się wyleciał. Wyleciał mi się z Megaboxa. Jeśli wam się spodobał odcinek, zostawcie łapkę w górę i o subskrypcji mojego kanału. A my lecimy z Brawl Stars. Z grą lecimy, więc pogramy sobie w knockout. Okej, lecimy se. No i szczęśliwy byłem, że jak Nani trafiłem. No i właśnie Nani to, co trafiłem. O, teraz właśnie to, co Griffa mamy, to, co w poprzednim odcinku wymawiałem, że no miał Griff być za darmo, ale niestety nie był za darmo. No widzę, że Rico mnie postrzelił, ale Griff zabił Rico. No niestety Griff, myślałem, że Griff będzie za darmo, ale niestety nie był. Chyba, bo tam w Brutoku też mówili, że ze skrzynki można trafić. Okej. Okej, więc lecimy dalej. Okej, więc lecimy dalej. O, Barley i Griff chcą ze mną pograć. Okej, więc super. Teraz następnego Rico. Teraz następny Rico. O. Więc łapka w górę, że jak wygraliśmy. Okej. O, o! Co tu się stało? Oh my god. Oh my god. Ja nie wiedziałem, że tak się stanie, że jak się skończyliśmy grać, a poleciało. Oh my god. Co tu się stało? Okej, więc... O, nie widzę, że... Widziałem, że Penny mnie rzuciła swoimi monetami. Oh my god. Ale olbrzym dałem. I właśnie trzeba El Primo zabić, więc zabili. Okej. El Primo właśnie ucieka. Więc daliśmy radę, więc super.
Więc super, więc zagraj ponownie. I Jessie chce ze mną pograć. Wow, jak fajnie. O, następnego Griffa mamy. Następnego Griffa, ja nie wierzę. Co tu się dzieje po prostu? Jej! Super, wygraliśmy. O, ale olbrzym dałem. O nie. Widziałem, że Gold mnie chciał postrzelić. Ale to nie ja. Bo tu chodzi, że trzeba wygrać. Więc mamy zwycięstwo, a oni wygrali. Czerwona drużyna przegrali niestety. Ale daliśmy radę, więc fajnie. To ja też wyjdę. 32 pucharków uzbieraliśmy. To trochę olbrzymie robimy. Bo właśnie chodziło o to, że bo zbieramy prosto. Bo już nie ma takich rzeczy, że są punkty i monety, bo chodzi o to, że trzeba zdobyć. I będzie też można uzbierać Big Boxa i Mega Boxa. Po każdy raz. Po każdym razem. Jak ktoś wyleci, bo jak ktoś ma maksymalne konto w Brawl Stars, to no to już oni mają maksymalne konto i otrzymają tylko monety, żetony i niektóre rzeczy też. Czyli też gwiezdne mocy, Star Powery, znaczy, no i gazety, okej. Więc okej, no to właśnie to, co w poprzednim odcinku pewnie nagrywałem, jeśli dla Baza uzbierałem 17 rangę, ale Edgara już mam 22, bo chodzi o to, że trzeba zdobyć 25 rangę. Ale to w innym odcinku zagramy z Edgarem.
Turning up the heat.
A z Bell ja już mam 24 rangę, to znaczy, że już niedługo będę miał 400 żetonów. Okej. No i właśnie o to chodzi. Więc takie życie jest. Okej, lecimy. Może sobie otworzymy mega... Może otworzymy sobie Big Boxa.
Okej. Okej, więc pogramy se klejnoty, więc klejnoty se pogramy. A może oblężenie se pogramy. Bez pucharków se pogramy, więc pogramy se bez pucharków. Zobaczymy, czy damy radę. Mam nadzieję, że jakiś grif będzie u nas, okej. O nie, teraz Quicka mamy, ja nie wierzę. Ach.
Now, come on, let me show you how it's done.
No ja nie wierzę, jak oni to mogli dostać? Jest! My mamy! Jest, zabiłem. Jest, Quicka zabiłem. O, ja nie wierzę, tutaj jest następny boss. Dobra, muszę to zrobić. Nie, na lagi znowu mam. Widzę, że boss niszczy. O nie. Czy damy radę? 1% dla nich został. Więc mam nadzieję, chyba damy radę, bo... O, mały włos. Następna rada. No ja nie wierzę, lagi znowu. O nie. Jest! Daliśmy radę. No nie, znowu mnie hakowanie mam. Znowu hakowanie, lagowanie. Okej, słuchajcie, już wróciłem z powrotem do Brawl Starsa, bo jakieś lagowanie mieliśmy na mapie oblężenie. Jakieś lagowanie miałem, jakieś lagi miałem. Okej. Okej, więc lecimy. O nie, wziąłem z pucharkami wziąłem. Ale jest Colt, El Primo i Rosa, a my mamy Penny, no i Carl, chodź, nie ma czasu, okej. Damy radę pewnie, to co ja wiem. Okej, więc lecimy.
Okej, rzuciłem im meteoryty nami. No nie! Remis. Dużo śrubek tu mamy.
I'm so sorry. Let's go have a look-see. Let's go have a look-see.
Wygramy pewnie to, co ja wiem. <sighs> Jasne, daliśmy radę. Więc elegancko. Więc super.
Let's go have a look-see.
Okej. Jeszcze ostatni meczyk, no i lecimy. Ostatni meczyk gramy. Okej, więc lecimy. No co tu jest? Jeszcze raz gramy. O nie, teraz Griffa mamy, ale u nas też jest Griff.
Let's go have a look-see.
No nie widzę, że was dał wściekłą minę.
I'm so happy.
No nie! Jak to mieli? No nie, oni chcieli spóźnić się.
Chyba przegramy. No ja nie wierzę, oni są lepsi jakieś.
Let's go have a look-see.
Przegramy pewnie. O, remis był. Ale oni chcą zabierać dużo pucharek. Pucharków. Znaczy śrubków. No to jak pokonamy? Jak to zrobimy w ogóle? No ja nie wierzę, pewnie przegramy. Tylko nie ten krok. No to nie, no coś nie... No nie! Oni mają 17, o nie! A nie to. Maksymalne konto. Chyba przegramy. Przegraliśmy niestety. Niestety przegraliśmy. No więc damy łapkę w górę, okej. Lecimy jeszcze ostatni, jak... No ja nie wiem, czy wygramy. Au. No nie teraz kolejnego bazę mamy. O, teraz Squeaka mamy, ale tam Griff jest. Teraz my mamy szansę.
Let's go have a look-see.
Nie. Za silni oni są. No nie chcą iść. No chcą, tylko oni nam zabierają. Chyba przegramy. Znowu. Jak wcześniej. Jak oni mają więcej. My mamy też mało.
Let's go have a look-see.
Jest! Daliśmy radę. Więc łapka w górę. Nowiona misja w końcu, więc super. Następny Big Box otwieramy. Na razie nic, ale otrzymaliśmy żetony. Okej, to będziemy kończyć odcinek. Okej, jeśli wam się spodobał odcinek, zostawcie łapkę w górę i o subskrypcji mojego kanału. Widzimy się w następnym odcinku. Pa!